Jesteśmy w Ameryce, U S A, miejsce wolności i marzeń, najpiękniejsze miejsce na ziemi.
Kurwa mać, ten dom stał przed chwilą gdzie indziej.
L. Sławek, witam w moim królestwie, jestem Emilio Munoz. Ma pan akcent hiszpański i nazwisko. Tak, zgadza się, jestem Kubańczykiem. To chyba jakaś pomyłka, my mamy zioło, nie koks. Wiesz, Sławek, czasy się zmieniają, interes się zmienia, zapotrzebowania ludzi też. Musieliśmy przestawić się na coś innego. Proponujemy dwa miliony pięćset tysięcy za cały wasz towar. Okej, kiedy dostaniemy pieniądze? Jutro o pięć rano, nie zapomnijcie.
Niggas envy, uh, Blicky got the stiffy, uh, got blicky, uh, drumming whole fifty, uh.
Let me put some hot sauce on that thing real quick. I'll see y'all later. So woo!
Pop these niggas like a willy nigga. You a silly nigga. In the hood with them Billy niggas and them hoopin' niggas. You run up and they shooting niggas. We ain't hooping nigga. No K B, you a loser nigga. Up that Uzi nigga.
Panowie, wypijmy za nasze bogactwo, wspólne zwycięstwo. Kiedyś byliśmy biedni, mieszkaliśmy w barakach, pracowaliśmy jako śmieciarze. Dziś jest dzień, w którym wygraliśmy. Zdrowie. Kelner, can you music zombies feet nice life? Słodkiego, miłego życia. Bez głodu i picia. Chodź gnoju, połamie cię, oglądałem Karate Kid. Sławek, a ty miałeś kiedyś kobietę? Miałem jeszcze w Rosji nawet żonę, ale nie chcę o tym rozmawiać. A długo byliście ze sobą? Nie chcę o tym rozmawiać, nie rozumiesz czegoś? Okej, okej, ja nigdy kobiety nie miałem po prostu. Tamta mi się podoba, ale pewnie ja jej nie. Miłość to szajs, ale jak ci zależy, to idź zagadaj, raz się żyje, nie Sławek, nie chcę, powiedziałem idź. Hej Krzysztof jestem, chcesz może nie?
Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znalazł cię aż tam, gdzie pochowałaś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat.
Płyniemy białą łódką w niezbadany czas.
Przygotować się do lądowania.